Panowie generałowie, dowódcy Wojska Polskiego, panie komendancie, rektorze Akademii Wojsk Lądowych, panowie dowódcy Wojska Polskiego, komendanci, szanowni państwo zebrani dziś podczas tej uroczystości, godnej uroczystości, a szczególnie żołnierze Wojska Polskiego dziś promowani na pierwszy stopień oficerski. To ważna data, to ważny dzień. Macie ten honor, ten zaszczyt, że otrzymaliście promocję w roku szczególnym, w roku stulecia odzyskania niepodległości przez Najjaśniejszą Rzeczpospolitą Polską. To niewątpliwie wyróżnienie, ale to także zobowiązanie. Jesteście ludźmi, którzy od dziś będą ponosili odpowiedzialność za swoich podwładnych, którzy będą stanowić dla nich wzór. Jesteście ludźmi, którzy przeszli proces edukacji, którzy otrzymali stopień oficerski, a więc należycie do elity Wojska Polskiego. Jesteście darzeni szacunkiem przez społeczeństwo, bo tak jest w przypadku żołnierzy Wojska Polskiego, a szczególnie oficerów Wojska Polskiego, ale to także wielkie zobowiązanie dla was. Ja jestem spokojny, że z tego zobowiązania wywiążecie się w sposób celujący. Siła charakteru, postawa moralna, profesjonalizm to cechy, które was wyróżniają. Gratuluję szczególnie tym, którzy osiągnęli najlepsze wyniki w nauce. Gratuluję szczególnie tym, którzy stanowią wzór dla innych. Potrzebujemy w Wojsku Polskim oficerów. Stąd też wzrosły limity, jeżeli chodzi o nauczanie w akademiach wojskowych, w tym Akademii Wojsk Lądowych. To jest pewien proces kształcenia. Potrzebujemy także więcej oficerów, którzy, jak w państwa przypadku, skończyli kursy oficerskie, którzy mają już doświadczenie związane ze służbą w Wojsku Polskim. Ze służbą w Wojsku Polskim, bo to właśnie, czego się podjęliście, to zobowiązanie, którego się podjęliście, to jest służba. To jest służba ojczyźnie, złożyliście ślubowanie w sposób uroczysty, nawiązujący do szlachetnych tradycji sięgających czasów rycerskich.
A więc ślubowanie to jest bardzo ważne zobowiązanie, które dla was stanowi drogowskaz na życie zawodowe, a w zasadzie możemy powiedzieć, że na całe wasze przyszłe życie. Tak jak powiedziałem, potrzebujemy w Wojsku Polskim oficerów, ale w ogóle potrzebujemy więcej żołnierzy. Wojsko Polskie musi być liczniejsze. To jeden z celów, jaki sobie postawiłem, kiedy objąłem stanowisko ministra obrony narodowej. Chciałbym poinformować Państwa dziś z tego miejsca, że postanowiliśmy także zmienić system powołania do zawodowej służby wojskowej. Chcemy, aby procedury były uproszczone, żeby ścieżka decyzyjna była krótsza, żeby wszyscy ci, którzy wiążą swoją przyszłość z Wojskiem Polskim, nie byli odpychani, nie byli zniechęcani, ale wręcz przeciwnie, żeby ich nie tracić, żeby ich zachęcać do tego, żeby w Wojsku Polskim służyli. W związku z tym przygotowaliśmy nowe rozporządzenie ministra obrony narodowej dotyczące powołania do zawodowej służby wojskowej. W tym dokumencie zasadnicze znaczenie mają dwie sprawy. Po pierwsze, stworzenie bazy informacji dotyczących wolnych stanowisk w Wojsku Polskim, bazy na teraz i także w perspektywie półrocznej, tak żeby pełna transparentność dotyczyła procesu powoływania do zawodowej służby wojskowej. I drugi element, też niezwykle istotny, związany jest z tym, że wprowadzamy jedno postępowanie kwalifikacyjne, a więc nie wiele postępowań kwalifikacyjnych na różne stanowiska, tylko jedno postępowanie kwalifikacyjne. Celem, tak jak powiedziałem, jest doprowadzenie do tego, żeby Wojsko Polskie było liczniejsze, żeby Wojsko Polskie również było wyposażone w nowoczesny sprzęt, to jest kolejne zadanie moje jako ministra obrony narodowej, i żeby silniej osadzone było w strukturach Sojuszu Północnoatlantyckiego, bo to wszystko, te trzy elementy są gwarancją bezpieczeństwa Polski i Polaków. Jeszcze raz serdecznie gratuluję promowanym dziś oficerom Wojska Polskiego. Dziękuję rodzinom, najbliższym państwa, bo przecież bez tego wsparcia nie uzyskalibyście tego rezultatu, chlubnego rezultatu związanego właśnie z dołączeniem do korpusu oficerskiego. Dziękuję także panu komendantowi, wykładowcom, wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, żeby dzisiejsza promocja mogła się odbyć. Jeszcze raz gratuluję i życzę wszystkiego dobrego.